A mianowicie co dzisiaj nagram? Przemiana ról, więc zaczynajmy. No i zapraszam do oglądania. Ojej. Ojej. Ach, jak się dobrze wyspałam. Jej. <laughs> Naprawdę dobrze. Ojeju. Nudzi mi się. Nie wiem, co dzisiaj mam sobie porobić. O, mam super pomysł. Pobawimy się tak z mamą i tatą. Zamiana ról. <laughs> Mój brat Oskar będzie tatą, czyli Tymkiem. A ja będę mamą, czyli Karoliną. Mama będzie Polą, czyli mną. A tata będzie... Jak on się nazywał? A, no. No, wiecie kim. No, Oskarkiem. No dobrze, a moim pomocnikiem będzie Oliwia. Super. Jedziemy do rodziców. Super, możemy budzić rodziców. Już ich zaraz budzimy. Ojeju. Mamo, czego też masz wszystko porozwalone? Cześć, kochanie. No, cześć, mama. Przespałeś się w ogóle dzisiaj? A czemu bym miała się nie przespać? Tak, tylko się pytam. Budź tatę. Już ten budzik obudził mnie. To chyba dobrze, że cię obudził. No, tak średnio. A czego? No, nie wiem. Cześć, moje panienki. To mamo, mam dobry pomysł. Jaki? Coś się stało? Nie. Po prostu taki pomysł. Wpadłam dzisiaj rano na pomysł, żeby zamienić się z wami rolami. Jak rolami? Z nami? Czyli co? Ty będziesz sprzątać, a my będziemy sobie leżeć? Nie, nie o to chodzi. Ja będę mamą, a Oskar będzie tatą, a moją pomocniczką będzie Oliwka. A, czyli ja będę Polą, a ja Oskarem. No tak.
Nawet nie mi pasuje. Może być. No to co, zaczynamy? Mhm. No dobrze, hop, hop. Już, mamo. Hip. Wychodzimy. Dzieci, no chodźcie. Tak, mamo. Tak, mamo. No idziecie? Tak, mamo. Idziemy. No dobrze, to idźmy. Mamo, gdzie my przyszliśmy? Gdzie my przyszliśmy? Na szejka. Po co? No, żeby coś zjeść, tak? Żeby coś zjeść. A kto będzie płacił? Wy. Jak my. Już wam daję, bo tutaj można wykupić tablety dzieciom. Dawaj. Mamo, chcemy te zestawy dla dzieci. Tak. Już się robi. To nie ten, o ten, o ten, o ten. I co jeszcze? O, dobry wybór. Gdzie my mieliśmy to? Muszę chyba włączyć. No już. O. I już. Super, dość szybko idzie teraz. No dobrze, proszę. Dla państwa. A mamo, a co jeszcze weźmiemy?
Co weźmiemy, moje kochane dzieciaczki? Dla mamusi jeszcze takiego szejka. A dla nas, mamo? Dla was na zamówienie. No proszę. A dla mnie chcę truskawkowy. Dziękuję. Odłóżcie na ladę. No dobrze, możemy już iść. A gdzie my teraz pójdziemy? Ufu, teraz poczułem ten smak. Obrzydliwy ten był szejk. Nie możemy zdradzić, że dodajemy do niego trochę wody morskiej.
Tak, oczywiście. Woda morska jest bardzo niedobra dla ludzi. To wtedy, no wiesz.
Robi im się niedobrze.
To tak. Na tym polega nasza restauracja.
Więcej pieniędzy.
I więcej chorych ludzi.
O. No. Odłóż się te tablety. Idziemy do domu. Mamo, już jesteśmy? Nie dynkam. Nie dynkajcie tutaj mi tam. No już, już szybko do spania. Ale mamo, nam się nie chce. Jezu, jakie utrapienie z tymi. No już. Tata, zobaczcie, już tata śpi. A mój pomocnik też. Podniesiemy wózki. No zobaczcie. Mama, a uśpisz nas? No tak. No już mi się tam kłaść. Nie chcę. Jak nie chcecie? O Jezus. No to... Ja chcę na basen. A ja chcę spać. No to śpij tu. Idziemy? Mhm. Pobawmy się. Uuu, na trampolinę. Ale się już naskakałem. <laughs> Naskakał się.
Już lepiej? Tak, mamo. Pójdę jeszcze do basenu.
Dobrze.
Jakoś gorąco mi strasznie. Usiądź sobie. Muszę wam przeczytać chyba bajkę na dobranoc. Fajnie by było. Twoja siostra już śpi. Dawno, dawno temu żyła dziewczynka, która nigdy nie oglądała tego filmu. Mhm. O, staję też na historię. I jak nie oglądała naszego filmu dzisiejszego, to przyszła do niej wróżka i ją zaczarowała żabę. Koniec. No jakby przemyśleć, fajna historia. No to super, dzieciaki, no chodźcie, już spaluli. No dobra, mamo. A ja muszę tutaj obok was oczywiście pilnować kolejnego dnia. Kochanie, dzieci jeszcze śpią? Chyba widać, że Pola śpi. Pola to jest śpioch. A wcale nie jestem śpiochem. Heja! Składajmy łóżko. No już poskładaliśmy. A, super. Maluchy jeszcze trzeba obudzić. Hej, maluszki. Daj mi jednego słodziaka. Ej, no i jak być rodzicem? Mhm. No, ciężko, ciężko. No i przy trójce dzieci i przy takim urwisie na py. No ej, to nie było śmieszne. Chyba ciężko być rodzicem. Masz rację. No ale jak masz do kogoś do pomocy, to zawsze może ci pomóc. Tak.
Super! Fajnie być rodzicem. Męcząco, ale fajnie. No to masz już, co my robimy na co dzień. No dobrze, wróćmy już do <laughs> rzeczywistości. Jeśli spodobała Wam się ta historyjka, zostawcie łapkę w górę. No i zasubskrybujcie mój kanał. No i pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. No i oczywiście oglądajcie moje kolejne historyjki. Pa, pa! Cały 102. Kocham Was, widzowie. Dobrego wieczoru, albo popołudnia, albo ranka. To zależy, o której mnie oglądacie. Papatki, całusy 102.